Jeszcze jedna rzecz, gwóźdź do trumny. Całą narrację zrobił Tyburski, jak to szalony reporter ustawił wywiad, żeby go zniszczyć.
A, że tam bez cenzury, tak, tak, tak.
No i że jakby opublikował surowe nagranie z tego wywiadu, to by zupełnie inaczej ludzie odebrali, ale szalony na pewno nie opublikuje, bo się boi. No i szalony opublikował na drugi dzień tą surówkę z wywiadu i po, zanim w ogóle wrzucił tą surówkę, to tylko się odniósł do Tyboriego, że mówi: w jednej rzeczy, Paweł, miałeś rację.
No nie.
Czasami naprawdę nie warto pomagać ludziom. I wrzucił tą surówkę razem z wyciętymi momentami. Naprawdę nie wierzyłem, że szalony reporter i ten jego P R-owiec, który tam stał za kamerą, aż tak bardzo próbowali pomóc Tyburskiemu.
Mhm.
Oni naprawdę, ja to oglądałem i oczy wytrzeszczałem, za każdym razem, jak chłop mówił coś kompromitującego, takiego totalnie na maksa, żeby się spalił, by miał jekę hejt, to oni z ręką na sercu do niego zatrzymują nagranie, mówią: Paweł, nie możesz tak powiedzieć, rozpierdolą cię za to, nie? Zobacz, to jest matka, tu to, takie emocje, zobacz, jak myśli widownia. Tłumaczą mu, na początku mu tłumaczą, wiesz, dlaczego to jest nie okej. Mówi, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale jak to, nie? I w ogóle nic, ale potem mówi, no dobra, dobra, no dobra, dobra. No i tak częściowo te uwagi uwzględniał. Potem jak chłop się zaczął pogrążać jeszcze bardziej, już naprawdę się nakręcił emocjonalnie, już dyrdy mały gadał, to oni mu dyktowali praktycznie, co on ma powiedzieć, żeby kurwa jakkolwiek tą sytuację ogarnąć, nie? Że on mówi, no bo w sumie ten, wiesz, my to robimy, nie było żadnej osoby niezadowolonej. No dobra, może jedna taka, no albo tam, no dobra, nie, nie było nikogo. No i ziomek mówi, poczekaj, stop.
Nie, no nie mogę.
Nie możesz mówić takich rzeczy, że nikt, nie było nikogo, a w sumie to ktoś tam jednak był, a w ogóle zaprzeczasz sam sobie w jednym zdaniu. A to, no bo, no bo nie było, no bo to tylko jedna taka sytuacja, ale to taka inna, ale coś tam. Chłop mówi, powiedz zdanie, że albo nikogo nie było, albo w ogóle pomiń wątek, po prostu, że nie ładuj się na minę. Mówi, no dobra, dobra, no dobra, dobra. Ja mówię, kurwa, ale oni za uszy po prostu ciągną go tam.
A i tak na koniec jeszcze pretensje, że go...
I tak, i tak to zjebał. Oni w pewnym momencie się poddali.
Mhm.
Po prostu ziomek już tylko mówił, dobra, szalony, ty tylko nie śpij, reaguj na to, bo już zaczynasz przysypiać cię, Tyburski jakby dominuje, zaznaczaj swoje zdanie, bo ty zbierzesz na p***, że nie kontrowałeś i po prostu jakby reaguj na to i tyle.
Mhm.
Paweł, jak nie chcesz, to nie. Znaczy nie padło takie zdanie, ale już było widać vibe, że już zrezygnowany był chłop, nie?
Tak, że już chuj z tym, tak.
Że mówi, dobra,